Stoję przed Państwem i snuję refleksję nad słowami Norwida. Ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. I łączę tę sentencję z refleksją nad zwycięstwem dobra nad złem. Ojczyzna jest nie tylko abstrakcyjnym geograficznym pojęciem, ale zobowiązaniem, obietnicą składaną przez wszystkich wobec wszystkich. Wiedział o tym Baczyński, wybitny poeta pokolenia Kolumbów, pokolenia okupacji. W swoim słynnym wierszu Elegia o chłopcu polskim przewidział własną śmierć, ale i śmierć wielu innych młodych ludzi, stawiających opór nazistowskiemu okrucieństwu. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się wierzy w dźwięku amunicji. W Chinach, w Nankinie, ziemia nasiąkła krwią niewinnych, japońscy żołnierze brutalnie zabili trzysta tysięcy Chińczyków. Ale nasi ludzie, choć w tym piekle, zachowali wielką odwagę. A dzisiaj, choć nie słyszymy huku bomb, a pokój wydaje się czymś oczywistym, to idea Norwida nie traci na, na aktualności. Wręcz przeciwnie. W osiemdziesiątą rocznicę zwycięstwa nad faszyzmem brzmi ona jeszcze mocniej. Dla, dla mnie osobiście, jako studentki polonistyki, to obowiązek przekazywania historii i kultury polskiej w Chinach, a jednocześnie ukazywania bogactwa kultury chi- chińskiej w Polsce i na świecie. Dwa lata temu miałam szczęście spędzić rok w Krakowie. Pamiętam, jak podczas zajęć opowiadałam, e, opowiadałam kolegom o chińskim pojęciu he pu tong, czyli jedność w różnorodności. A oni dzielili się ze mną swoją wrażliwością na poezję Miłosza, cytując słowa z jego wiersza W Warszawie. Co czynisz na gruzach świętego Jana, poeto, w ten ciepły, wiosenny dzień? Co myślisz tutaj, gdzie wiatr od wyspy wiejąc rozwiewa czerwony pył rumowiska? Mamy pamiętać o historii, nie po to, by żywić nienawiść, lecz by wyciągać wnioski i strzec pokoju. Drodzy słuchacze, ojczyzna to nie dar, lecz zobowiązanie. To nie hasło, lecz działanie. Dlatego pytam, jeśli nie my, to kto? Jeśli nie teraz, to kiedy? Niech nasze pokolenie wypełnia to dziedzictwo nie krwią, lecz pracą, nie ofiarą, lecz twórczością, nie walką, lecz budowaniem pokoju. Dziękuję serdecznie za uwagę.